Witam w następnym filmie na tym kanale. Dzisiaj będę chciał przedstawić swoje oczekiwania odnośnie Godzilla x Kong Nowe Imperium, czyli filmu, który wychodzi w momencie, kiedy to nagrywam, już tylko za trzy dni, czyli bardzo niedługo. Jest to film, na który czekałem może nie aż tak bardzo jak na Godzilla minus one, ale też nie mogę się doczekać. Chociaż jestem do niego nastawiony dość sceptycznie, o czym opowiem właśnie w tym filmie, gdzie będę chciał przedstawić swoje oczekiwania i obawy odnośnie tego właśnie filmu. Także bez zbędnego przedłużania przechodzimy do właściwej części materiału. A więc tak jak powiedziałem przed chwilą, jestem nastawiony do tego filmu raczej sceptycznie i nie oczekuję aż tak dużo. Głównie dlatego, że już teraz wiemy, że ten film będzie strasznie przeładowany treścią. Wiemy, że Kong dostanie nową super mechaniczną rękawicę nieskończoności, że Godzilla ewoluuje, pojawi się Skar King, który ma całą cywilizację Kongów. Się okazuje właśnie, że Kong w ogóle ma resztę gatunku, że nie jest ostatni. Się okaże, że Shimo istnieje, pierwszy tytan, najpotężniejszy ze wszystkich, który jest silniejszy niż Ghidorah. Ma być walka ze Scyllą, ma być walka z jeszcze jednym kaiju, o którym tutaj nie powiem, bo dowiedziałem się o nim y, przez spoilery, także no nie będę psuł innym zabawę. Ale w tym filmie ma się pojawić tak dużo kontentu, tyle rzeczy, a jego długość trwania to jest jedna godzina i pięćdziesiąt pięć minut. Co jak na film Monsterverse to raczej niewiele, szczególnie tak przeładowany treścią. To jest po prostu już teraz oczywiste, to jest do przewidzenia, że ten film, tempo tego filmu nie spowolni ani na minutę. Cały czas będzie walka, kaiju, nawalają się, lasery, ogień, podróże jakieś tam, nie wiem, więcej kaiju. Tu będzie wszystko, będzie cały czas akcja, ale nie będzie takiej chwili, żeby te postaci po prostu tam rozmawiały między sobą, żeby tłumaczyły tą fabułę. To znaczy nie, no, może będzie takie coś, ale nie będzie to tak dobrze jakby rozplanowane w czasie. Te rozmowy nie zbudują żadnego napięcia, dlatego że no, nie będą miały czasu na to po prostu. Muszą zmieścić tyle akcji w y, jednej godzinie i pięćdziesięciu pięciu minutach. Czyli po prostu no, nie będzie czasu na spowolnienie tempa akcji, będzie cały czas po prostu przeładowanie akcją, akcja, akcja, akcja. Fabuła będzie, ale Na pewno nie będzie tak rozwinięta, jak ja bym to chciał. Znaczy, nie mówię, że walki kaiju są złe, bo ja lubię walki kaiju i tak właściwie rzeczywiście Monsterverse zawsze stawiało na efekty specjalne. To był właśnie ten pierwszy Godzilla grany w całości przez C G I, który wyglądał epicko, miał epickie walki i brutalnie zabijał przeciwników. Ale pomiędzy tym wszystkim zawsze mieliśmy też trochę fabuły. Tak, doktor Serizawa nam tłumaczył swoje teorie odnośnie Godzilli. Wojsko myślało plan walki z potworami. Złole knuli różne intrygi odnośnie, nie wiem, walki z tytanami albo właśnie pomagania im. Mieliśmy między tą całą akcją takie przerwy, w których po prostu tłumaczono nam fabułę, trochę bardziej rozwijano to uniwersum i budowano może nie napięcie, ale taką, taką chwilę odpoczynku od tej akcji cały czas, żeby jak już akcja się pojawi, była bardziej efektowna. A w tym filmie będziemy mieli cały czas akcję i to jest moja największa obawa, a tak właściwie nie obawa, ja wiem już, że tak będzie. Także no, y, nie jest to, jeszcze raz znowu to powiem, bo w sumie się rozgadałem za bardzo na nie ten temat. Nie jest to aż tak duży minus, bo akcja jest super w Monsterverse. Wiem, że nowy atomowy oddech Godzilli ma być ponad dwadzieścia razy silniejszy niż poprzedni, także będzie go na pewno używał super do rozwalania kaiju, do walki i tak dalej. Kong z tą mechaniczną łapą i toporem będzie też rozwalał po prostu wszystkich na swojej drodze. Także ja cieszę się, że będę mógł zobaczyć te walki. Tylko po prostu uważam, że film skupia, umiejący skupić się bardziej na fabule niż na walkach, yy, to film zrobiony dobrze. Tutaj właśnie jako przykład mogę podać Godzilla minus one albo Dune. Tam też mamy akcję, ale pomiędzy tą akcją mamy też przedstawiane różne problemy ludzi, mamy właśnie planowanie walk, takie odstępy od akcji, w których po prostu rozwijany jest film sam w sobie. Także w sumie to, że G X K będzie nastawione niemalże tylko i wyłącznie na akcję, nie jest aż takim minusem, aczkolwiek ja uważam właśnie większą ilość fabuły za plus. Dlatego tutaj to nie do końca mi się podoba, chociaż nie jest to też jakoś tak bardzo złe, bo mówię, ja bardzo chętnie pójdę do kina zobaczyć te nawalanki potworów, tylko po prostu muszę pójść tam z innym nastawieniem niż przeważnie. Gdy przeważnie idę właśnie, żeby poznać jakąś historię, to teraz będę musiał pójść do kina po prostu zobaczyć nawalające się potwory. I racja, tak jak już powiedziałem, w Monsterverse zawsze były nawalające się potwory, ale w tym filmie, jak już wiemy z przecieków, będzie ich po prostu nadzwyczajnie dużo.
Jeszcze jedną taką moją obawą odnośnie tego filmu, która w sumie też jest już potwierdzona, jest to, że Monsterverse odbiega od nauki i idzie bardziej w stronę fantastyki opieranej na nauce. Coś jak w Marvelu mieliśmy, nie? Kamienie nieskończoności, różne promienie energii, które nie, mają różne umiejętności. To tutaj też. Monsterverse nie było realistyczne, no bo jak filmy o Godzilli mogą być realistyczne? Ale jak na filmy o Godzilli było realistyczne? Mieliśmy po prostu potwory walczące, to był jakiś tam ekosystem króla potworów, drapieżniki, właśnie ten y, koncept utrzymania równowagi w przyrodzie. To wszystko jakoś tak y, składało się w większą całość i pomijając to, że to są kaiju, to rzeczywiście tak mogłoby być, że jakby magicznie potwory istnieją, ale poza tym wszystko inne w miarę trzymało się kupy. A tutaj już wiemy, że Adam Wingard wprowadza coraz bardziej fantastyczne y, rozwiązania. Właśnie ta ewolucja Godzilli, jakiś kryształ kontrolujący umysły, tutaj, y, te portale do pustej ziemi, tak jak mieliśmy w Monarch Legacy of Monsters w ogóle podróże w czasie, to co, o czym opowiadałem w moim poprzednim filmie, ta teoria z tym, że Mothra umie też podróżować w czasie, tak jakby, że widzieć przyszłość. No, Monsterverse odbiega trochę od tego realizmu. No i racja, na pewno znajdzie się ktoś, kto powie, że Monsterverse nigdy nie było realistyczne, no i to jest racja, ale przynajmniej próbowało tak iść bardziej w stronę science fiction niż fantasy. A teraz to się trochę zmienia i właśnie mamy coraz bardziej odjechane pomysły. Chociaż ja lubię odjechane pomysły, ale nie pasuje mi to do Monsterverse, które właśnie zawsze kojarzyło mi się z tą taką, tym takim realizmem. No dobra, trochę sobie ponarzekałem, ale teraz porozmawiajmy o tym, dlaczego pójdę do kina, co motywuje mnie do tego, żeby zobaczyć ten film i dlaczego prawdopodobnie uznam, że będzie on jednak dobry. Bo pomimo tych wszystkich minusów, to dalej jest film naszego ukochanego Monsterverse. Serii, która prawdopodobnie większość moich widzów w ogóle przekonała do Godzilli, mnie przekonała do Godzilli, mimo że nie był to pierwszy film, mimo że filmy Monsterverse nie były pierwszymi o Godzilli, jakie zobaczyłem, to właśnie od nich zaczęła się ta fascynacja Godzilli u mnie.
Dlatego co najbardziej chcę zobaczyć w kinie? Godzillę. Właśnie króla potworów. To jest główny powód, dla którego idę do kina. Niektórzy mówią, że chcą zobaczyć Motrę, Shimo, Konga. Nie, ja, tak jak zawsze, mnie obchodzi głównie właśnie Godzilla, król potworów we własnej osobie, który tutaj ma ewoluować, co zwiększy jego siłę, co jest moim zdaniem ciekawym konceptem. Sam kiedyś myślałem, jak tworzyłem jeszcze Godzillę z zamurów, żeby stworzyć ewolucję Godzilli, żeby on też ewoluował. No i tutaj to się dzieje. I to nie jest taka ewolucja jak u Shin Godzilli czy Godzilli Ultimy, gdzie ta ewolucja to jest jego główna umiejętność, ale tutaj on ewoluuje w taki sposób nieco bardziej złożony, nazwijmy to. Może nie jest to odpowiednie słowo, ale jest to coś innego niż to, jak Shin Godzilla ewoluował. Tutaj mamy po prostu nową formę Godzilli. I to mi się podoba. Ja lubię tą nową formę. Niektórzy ludzie uważali, że to źle, że mamy nowego Godzillę zamiast tego starego, że ten stary był fajny. I ten stary był fajny, ale ten nowy moim zdaniem jest jeszcze fajniejszy. Ja lubię ten design. I może nawet podoba mi się on z tymi wszystkimi kolcami dodatkowymi wypukłościami bardziej niż ten pierwszy Godzilla z Monsterverse. Znaczy ten pierwszy nadawał się bardziej właśnie na te pierwsze filmy, ale ten nowy jest bardziej rozbudowany, rozgałęziony, można powiedzieć wręcz przez te kolce wszystkie. I ten jego nowy design naprawdę mi się podoba. Jego umiejętności, czyli właśnie ten silniejszy atomowy oddech, większa szybkość i zwinność też moim zdaniem są na plus. Dlatego bardzo chcę zobaczyć Godzillę w kinie i to jest główny powód, dla którego w ogóle tam pójdę. I drugim największym powodem, dla którego chcę pójść do kina, będzie rozwinięcie lore Monsterverse. Mimo że, tak jak już mówiłem, to lore, fabuła będą y, przytłoczone ilością akcji, to jednak jakieś tam będą, tak? Dostaniemy Shimu, pierwszego tytana, całą resztę cywilizacji Kongów, Skar Kinga, poznamy więcej szczegółów odnośnie historii Konga, odnośnie historii całej właściwie Ziemi w uniwersum Monsterverse, historii wszystkich tytanów. Dlatego cieszę się właśnie, że to lore będzie rozwijane, bo będzie można tworzyć nowe teorie, a ja uwielbiam robić teorie. No i trzeci główny powód, dla którego pójdę do kina, to jest Kong. Ale nie tak Kong sam w sobie, ale to, jaki potencjał w Kongu istnieje do budowania relacji z innymi kaiju. Bo Godzilla, z tego co mi wiadomo, nie jestem pewien, czy do końca tak brzmiał ten kontrakt, ten podpunkt w kontrakcie, ale chyba Monsterverse, zawierając z Toho kontrakt, który pozwolił im wykorzystywać Godzillę w ich filmach, Zobowiązało się do tego, że Godzilla nie będzie ukazywany zbytnio emocjonalnie. Co zostało kilka razy w sumie złamane, ale mimo wszystko bezpieczniej będzie właśnie grać na Konga. I Kong ma tutaj w ogóle dostać syna, Suko, rudego, małego Monia. I jest właśnie potencjał w tym, żeby pokazać bardziej emocjonalną stronę kaiju, jako te bardziej inteligentne istoty. I będzie też możliwość pokazania relacji Konga z Godzillą, chociaż oczywiście będzie ograniczona, no bo tak jak mówiłem, jeśli dobrze pamiętam, Legendary nie może ukazywać Godzilli zbyt emocjonalnie. To dzisiaj obejrzałem na YouTubie, na kanale Slick, animację jego odnośnie Godzilla x Kong i tam on stworzył taką jakby yy, relację między Godzillą a Kongiem, pokazującą, że oni rzeczywiście się nie lubią, ale muszą pracować razem i toczą takie różne mniejsze konflikty, tam jeden drugiego popchnął, uderzył i to było nawet śmieszne moim zdaniem. I też tak właściwie w jednej scenie z klipu oficjalnego, który Legendary czy tam Warner Bros. Zaprezentowało, widać właśnie Konga też w dość śmiesznej sytuacji, kiedy integruje się z Godzillą, albo raczej z jego pazurami. I mam nadzieję, że takich scen właśnie będzie więcej w filmie, gdzie Kong i Godzilla, bo właśnie tytuł filmu to Godzilla x Kong, więc mam nadzieję, że pokażą właśnie trochę integracji Godzilli z Kongiem i zbudują między nimi jakąkolwiek więź, taką właśnie. To mi pasowało to, co Slick pokazał w swojej animacji, że oni będą się kłócić cały czas i nawalać po prostu, ale nie tak na śmierć, tylko tak, nie wiem jakby to nazwać, taki klimat trochę rywalizacji, takiego yy, dokuczania sobie mniej więcej. To myślę, że ma to potencjał na kilka śmiesznych scen i właśnie tych integracji między kaiju, ukazania ich od y, zupełnie nowej strony, z nowego spojrzenia. No i oczywiście nie można zapominać o tym, że w filmie pojawi się więcej kaiju niż tylko Godzilla i Kong. Będzie w końcu Skar King, Shimo, Mothra, Scylla i ten jeszcze jeden tytan, którego sobie zaspoilerowałem niechcący. Także no, będzie fajnie zobaczyć je w akcji, zobaczyć jak walczą, szczególnie, że to jak Skar King y, operuje swoim biczem w walce w trailerze, to w ogóle mi zaimponowało, wygląda to epicko. Także no, będę chciał zobaczyć, jak te kaiju walczą, pojawiają się, chociaż nie jest to główny powód, dla którego idę do kina. Tak jak już mówiłem, główny powód, dla którego idę do kina, to żeby zobaczyć, jak Godzilla się nawala. Inne kaiju to jest dodatek.
No i powrót Motry też będzie fajnie zobaczyć, yy, zobaczyć jak yy, Legendary rozwiąże ten problem tego, że ona umarła tak właściwie, czy to będzie tak jak w erze Heisei, że ona się odradza, mając wszystkie wspomnienia z poprzedniego życia, czy to też będzie zupełnie nowa Mothra. No, ciekawie będzie zobaczyć yy, powrót Motry, aczkolwiek w przeciwieństwie do tego, co Shun powiedział w jednym ze swoich filmów, ja akurat nie czekam aż tak na Motrę. Mothra też dla mnie jest tylko dodatkiem do Godzilli. I to właśnie na Godzillę czekam najbardziej i to dla Króla Potworów pójdę na ten film do kina. Także podsumowując ten film, od G X K oczekuję, że pokaże mi więcej Godzilli, więcej nawalanek potworów, potworów ogólnie, rozwinie trochę lore Monsterverse, pokaże trochę integracji między potworami, ale również nie jestem nastawiony na zbyt dużo, bo wiem, że film będzie przeładowany akcją i ogólnie idzie w stronę bardziej fantastyczną niż tą naukową, w której były poprzednie filmy Monsterverse. Ale mimo wszystkich obaw, jakie mam do tego filmu i minusów, które tak właściwie prawie na pewno się w nim pojawią, to i tak pójdę do kina, żeby zobaczyć te walki, zobaczyć Króla Potworów znowu na wielkim ekranie. I mimo wszystko czekam z niecierpliwością na premierę. Także dziękuję już za odsłuchanie tego materiału. Do widzenia.